Dwa. Mówię, dobra, biorę się do roboty. A jak wygrywałem kilka punktów,
I went and had some dental work done yesterday. So all of that is
Mówcie mi Smash King. Ja ci powiem tak, z mojej perspektywy, my mamy produkt, którego w Polsce jeszcze nie było, który jest topowym, jakby no dosłownie topowy produkt. No masz Louis Vuitton, tylko że w judo. Widziałem w Brazylii, że robili podobne rzeczy i w Stanach, ale w Europie w ogóle nie widziałem czegoś takiego. Ciało, którą sukienkę wybrałaś?
Numer 1.
Sukienka numer 1, TikTok. Say hi to TikTok, everybody. <laughs>
Co do mojego baby shower, to nie wiem nic, dziewczyny zrobiły mi niespodziankę, także zaraz przyjeżdża po mnie Wika i jedziemy.
Co ty wkręcasz, jak ty już po baby shower jesteś? Nie wierzcie niczemu, co zobaczycie w sieci. Pamiętajcie, również z moim profilem. Nie wierzcie niczemu, to wszystko to ściema. Nie jest łatwo, moi drodzy, ale jest przyjemnie. Na samym treningu nie jest tak przyjemnie i bardzo często jak wchodzę od samej rozgrzewki, czuję, że trochę nie mam siły. <laughs> Czuję, że trochę dzisiaj nie ten dzień, nie te ciężary, tu coś się zakuje, tu mi się nie chce, a w sumie to mało spałem albo coś. Ale dzisiaj 9 godzin pracy, mam godzinę 15 przerwy, stwierdziłem, dobra, tylko to, tylko to, parę drążków, koniec. Pół godziny. I jestem już po drugiej serii i już mi jest znowu przyjemnie. Naprawdę mocno w to wierzę, że nasze ciało ruchem produkuje energię do życia. Przychodziłem zamulony, minęło 10-15 minut, czuję, że żyję. No nie wiem, no mam tak po prostu i naprawdę, naprawdę uważam, że jest to coś, co każdy może sobie wypracować u siebie. Tylko trzeba po prostu czasami się zmusić do tego. No nie będę was ściemniał, też się zmuszam do tych treningów nieraz, ale wiem, że przed treningiem mi się nie chce, na treningu mi się czasami też nie chce, ale wiem już w połowie treningu, że to jest to miejsce, właśnie po to tu przyszedłem i dzięki temu jest godzina 11:05, nakręcę się na pozostałe godziny pracy, a dzisiaj pracujemy do 18, więc dzisiaj naprawdę będzie ciężko, ale to jest właśnie to, to jest to, po co jest ruch. Ruch jest po to, żeby ciężkie rzeczy robiło się łatwiej. Może sobie to powieszę na ścianie. <laughs> 35 minut, moi drodzy, i finito. Muzy nie ma, jakaś lipa normalnie. Hello. Brawo.
Super. To mamy to dziecko bliżej siebie, jest to wygodniejsze, nie musimy się tak do niego bo najczęściej do zapinania to, żeby ten wózek się kompaktowo złożył, więc
Nie ma to jak dobra pogoda na zakup wózka, fotelika, bazy Isofix i wszystkich innych rzeczy. Tutaj Xland Wrocław, moi drodzy. Kupiliśmy wszystko. Wszystko kupiliśmy. Jedna faktura w jednym miejscu, wszystko. Fajnie. Fajnie, wszystko kolor beżowy, rose gold rama. Kurde, no powiem wam, wy już pewnie będziecie widzieć to wszystko, jak już ten vlog powstanie, ale my się już nie możemy doczekać. Naprawdę. Nie, szefowa? My się nie możemy doczekać już, nie?
Tak.
Aż będziemy jeździć beżowo rose gold wózkiem w deszczu, tak jak teraz. Tragedia. Dziękuję. Biuro jest tu z lewo. Cześć, Kastecik. Oj, biedactwo, biedactwo. Cześć. I tu w prawo, Leo, tu w prawo. Dzień dobry wszystkim jeszcze raz, dzień dobry wszystkim, dzień dobry. Hello, Męczakowa. Dzień dobry. Hello. I możesz mnie chwilę nagrać.
A gdzie się nagrywa?
Już się nagrywa.
A. Uuu, Skibidi.
No dobra, ale nagrywaj chociaż coś, jak idziemy, albo mnie, albo siebie, albo coś, a nie podłogę.
Dobra, idziemy na Skibidi przejścia. No trudno dzieci tak szybko, jak mam małe duszki. Krzysia.
Miejsce drugie. Trzecie miejsce Anastazja Baranowska. Miejsce piąte. Zapraszam jeszcze Matej. Drugie miejsce Nataniel, miejsce trzecie.
I kategoria
Powiem wam w sekrecie, że najłatwiej, najlepiej, najwięcej wyników może w ten sposób do jakiegoś momentu osiąga się wtedy, kiedy się walczy i ma się na wszystko wywalone. Kiedy się nie chce, w sensie, że nie zależy komuś. A, mam wywalone, trenuję od czasu do czasu, a idę na zawody, a se powalczę. I to do pewnego momentu chodzi o to, że bardzo dużo zawodników zżera stres i zżera ta presja, którą sobie sami nakładają, bo wiedzą, że włożyli masę pracy. I jest to potrzebne każdemu i bez tego nie będzie wyników później. Te wyniki będą tylko chwilę, o, młodzi kadet max. Także jeśli też jesteś w tym miejscu, że starasz się i narzucasz sobie presję i masz ambicje, żeby zostać kimś i ci nie wychodzi, to trzeba to przetrawić i pracować więcej w takim razie nad koncentracją, nad głową, a może troszkę mniej nad tą fizycznością, nad tą techniką, nad tym wszystkim, bo to też jest ważne, ale bardzo dużo osób o tym zapomina, że walka nie jest nie tylko fizyczna, tylko też psychiczna. Bo trening głowy bardzo często polega na półgodzinnym siedzeniu przed świeczką i patrzeniu się w świeczkę. Ale uważam, że bardzo wiele osób, wielu trenerów i zawodników zapomina o tym aspekcie psychicznym. I są świetni, są królami techniki, treningu, a później i tak nie wychodzi na zawód. Lecimy dalej na matę.
zawodników 16 państw Europy i Azji. I prosimy o wejście mocno sztandarowych. Witamy Niemcy oklaskami. Witamy Czechy. Łotwę.
Proszę o opuszczenie
Rumy. Taszta Mirowa.
Patrzcie to, a dzisiaj w nocy jedziemy do Włoch. Tu wszystko jest git, patrzcie, co się dzieje. Zresztą chyba nawet nie ma co gadać. Całą noc nie przespałem, chyba o 3:30 się już obudziłem. Kiedyś miałem już coś takiego, ale w prawym kolanie. Pojechaliśmy wtedy z moją żoną na SOR. Ale wtedy miałem też gorączkę i tak dalej. I rzeczywiście miałem tutaj problem. No teraz nie mam pojęcia, o co chodzi. Najlepsze jest to, że dzisiaj kręcimy rolki dla sponsora i zabieram dzisiaj dzieciaki i tak dalej. Także plan jest taki, że będę po prostu zagryzał zęby i nie dam po sobie poznać, że coś jest nie tak. A o 12 mam wizytę dzisiaj u ortopedy. No i zobaczymy, co mi ciekawego powie ortopeda.
My za 20 godzin jedziemy do Włoch, trasy 1600 km. Zaczynamy dzień od tego, że jedziemy do mechanika teraz odebrać busa, bo bus uległ awarii, jak jechaliśmy na zawody do Nowej Soli. No a dzisiaj w nocy jedziemy już do Włoch, więc trzeba go przetestować. Zresztą był testowany w weekend, więc to nie jest tak, że jedziemy na przypał. Wszystko jest ok, tylko no muszę go odebrać i sam nim trochę pojeździć, żeby się upewnić, że wszystko jest gitara. Nie, żebym się znał, ale wiecie, jednak wsiąść i tam coś tam popajacować. Uwaga, fun fact numer 1 po odebraniu busa. Przegląd się skończył. <laughs> Przegląd się skończył, za pół godziny odbieram dzieci na zbiórce, mamy zbiórkę pod basenem. Za godzinę nagrywamy, kolano to mi wybuchnie zaraz, nie żartuję. I przegląd się skończył. Dzisiaj jest poniedziałek 13, czy... Przepraszam, o co chodzi, bo... I love it. Mondays mornings, baby! Poniedziałki to jest mój ulubiony day of the weekend, of the week. A co ty masz do moich klapek, przepraszam bardzo? To są sandałki.
One są strasznie brzydkie.
Co? Dzień dobry. Siemano, cześć. Jak wizyta idzie?
Źle.
Źle? Nie idzie? Nelcia, co się dzieje?
No coś mam.
Pacjent nie współpracuje.
Czemu ty nie współpracujesz, ty?
Pacjent nie współpracuje.
Do fizjoterapeuty? Przecież to nie wiesz, że się wychodzi ze zdrową nogą?
Zamiast przyjść z kawą i ciastkami, to przyszła mi z chorym kolanem.
Masakra. To jest brak dobrego wychowania, Nelita. Pamiętaj, zawsze chodzi się do fizjo, mówi, tu mnie kiedyś bolało, ale już nie boli.
Ale odkąd...
Jak idzie trening?
Świetnie.
Świetnie? Pokaż.
Ja sobie teraz przeoperuję trochę.
O, przeoperuję. Kto cię rzucił? No, koleżanka. Nieźle. I co koleżanka na to powiesz? Leżeli, nie ćwiczyli nic?
Pompki robili.
A, pompki. Ty, Sasza, chłopie, ty akurat lubisz pompki. Się robili tam wykroki, wszystko.
Dziewczyny do przodu.
Do przodu młodzież. Mamy to. Pięknie dziękujemy.
Również.
Lecimy dalej.
Opinia wystawiona.
Odwołałem wyjazd. Odwołałem, to dużo powiedziane. Przełożyłem go jeden dzień do przodu, bo nie dałem rady. Nie dałem rady. Trochę się bałem, że na drodze coś mi się będzie działo, że kolano, że to, że będę może trochę mniej skoncentrowany. I stwierdziłem po prostu dla bezpieczeństwa przede wszystkim dzieci i też swojego, że lepiej jeśli go przełożę o dzień do przodu, bo nic się nie stanie takiego. Wiadomo, ludzie mieli swoje plany, zresztą ja też dzisiaj trochę pod górkę się przede wszystkim zrobiło. Ale no przede wszystkim ja zawsze w takich wyjazdach uważam, że bezpieczeństwo ponad wszystko i nie tracimy żadnych dni treningowych, bo kamp jest robiony pod nas, po prostu zostaniemy sobie dzień dłużej i będą kolejne dwa treningi po prostu ostatniego dnia. Więc tutaj się nic nie dzieje.
No i nie wiem, czy byłbym w stanie się pojechać. W sensie dzisiaj się czuję dobrze, sprzątałem chatę i tak dalej, wszystko jest git, ale gdybym nie spał tych 5 godzin, nie wiem, czy dałbym radę. Więc wydaje mi się, że wyjdzie nawet na lepsze to wszystko. I co? Widzimy się już w busie. Trener też człowiek.